Kiedyś jak byłem młodszy, to nie przepadałem za amerykańską motoryzacją. W Stanach uznawany za takiego od sobie średniego suwika. No coś w tym jest. Najwięcej będzie można powiedzieć o felgach, o hamulcach i o zawieszeniu. Podoba Wam się? Zabieram Was po prostu na przejażdżkę. W dziurę, tylko żeby nie wpaść, bo niskie kapcie bardzo na tych 22. Czy to jest trafiona przeróbka? Nie wiem, Wy zadecydujcie, Wy napiszcie w komentarzach. Ciekawe, czy jak przyjadę za miesiąc, to to auto jeszcze będzie tu stało. No po prostu nie mogłem się powstrzymać. Jak jest taka eksplozja pięknej pogody i są cudowne okoliczności przyrody tutaj, przy czeskiej granicy, w Prudniku, postanowiłem przetestować samochód. Zobaczyłem Tomka, który przyjechał takim oto właśnie Dodge'em Durango i mówię, Boże, jak ja lubię ten samochód. W Stanach uznawany za takiego od sobie średniego suwika, w Europie uznawany za wielki samochód rodzinny w konfiguracjach od 5 do 7 miejsc siedzących. Ten akurat ma 6 oddzielnych foteli, a zatem auto oczywiście importowane z USA, niezwykle komfortowe, troszkę pomotane, poprzerabiane, żeby było weselej, ale stwierdziłem, że jak tutaj są takie piękne drogi, jest sucho, jest ciepło, jest pięknie, to muszę się tym samochodem przejechać, więc zabieram Was po prostu na przejażdżkę. Pogadamy o tym aucie i przejedziemy się. Każdy na tym skorzysta. Tomek skorzysta, bo mnie lubi. Ja skorzystam, bo będę miał przyjemność. Wy też skorzystacie, bo się czegoś o tym samochodzie dowiecie. Konkretnie ten egzemplarz, on chodzi, ja go zgaszę teraz, żeby nam tutaj nie burczał, ale chłodzi się klimką w środku. O! Konkretnie ten egzemplarz, 2018 rok, przyjechał ze Stanów puknięty przodem, gdzieś się tutaj pocałował z jakimś większym samochodem albo ze ścianą, bo ten przód był równomiernie tutaj wprasowany, ale bez eksplozji poduszek, bez niczego. Przód został wymieniony na wersję po 2021 roku, czyli inne lampy, troszkę inny grill, inny kształt. No i oczywiście auto zostało pięknie przyozdobione różnymi akcentami tuningowymi. Znacie mnie doskonale, bo ja w tej branży jestem prawie 30 lat i wiecie, że ja akurat za tuningowymi przeróbkami nie przepadam, ale takie auto jak Dodge Durango kojarzone kiedyś z takim samochodem rodzinno-rolniczym, z napędem na cztery koła, z dużym prześwitem, jeżeli jest tak porobione, to zyskuje zupełnie inny wymiar, bo nagle się staje samochodem niskim, przysadzistym, sportowym, burczącym i coś zaczyna rzeczywiście w sobie mieć. Ten samochód nie jest w wersji SRT, bynajmniej. Tu jest normalny 5.7 Hemi, pamiętacie, że jest jeszcze wersja 6.2 w wersji Hellcat, także tutaj mamy normalne 5.7, normalne 360 koni, ale dzięki tym przeróbkom auto rzeczywiście wygląda fajnie i zaczyna jeździć też dużo bardziej drapieżnie. Co się zmieniło? No tutaj rzeczywiście ten przód cały jest nowy, jest już tutaj aktywny tempomat z radarem, który o dziwo działa, wszystko tutaj jest popodłączane i funkcjonuje.
No dobra, zaczynamy. Ach, już to szarpnięcie, już to przechylenie na bok tej V8 wzdłużnej to jest początek pięknego obcowania z cudownym samochodem. Kiedyś jak byłem młodszy, to nie przepadałem za amerykańską motoryzacją, a jakoś tak z wiekiem i z nabraniem doświadczenia nawet te proste, bo Durango jest prostym w sumie amerykańskim samochodem, coraz bardziej mi odpowiadają. Szczególnie Durango w tej wersji, czyli tak zwanej wszystko mającej. Może kierowcę dopieścić, bo są tu podgrzewane tyłki, wentylowane tyłki, jest ten radar z aktywnym tempomatem, jest już obsługa tutaj dotykowa całego tego ekranu, jest fajna pozycja za kierownicą. Jak na suwa siedzę dosyć nisko i to spore koło kierownicy mam na idealnej wysokości. Jest możliwość zmieniania biegów łopatkami, także no, można się tym samochodem rzeczywiście pięknie pobawić. Pobawić się można na kilka różnych sposobów. Po pierwsze, tak zwany cruising. Czyli jadę se wolno. Ten air-ride mam ustawiony na jakiś tam pośredni tryb, nie chcę mi się tym bawić. Tutaj nie ma to zresztą wielkiego znaczenia, jak jadę wolno, pięknym asfaltem, zobaczcie, można podziwiać panoramę, pokażcie tam, jak to pięknie wygląda. O, Prudnik z wysokości. No i w takim samochodzie człowiek rzeczywiście czuje się no trochę jak taki amerykański krążownik, który w terenie zabudowanym jedzie nie więcej niż 25 mil na godzinę, który zatrzymuje się do pełnego zatrzymania na każdym skrzyżowaniu i któremu donikąd się nie spieszy. Jeżeli zaś chcielibyśmy troszkę się przekatować, można się poprzełączać tutaj w różnych trybach, ale nawet tego w sumie robić nie trzeba. Nie jest to koniecznością, jest to przywilejem. Zobaczcie, jaką mam wąziutką nitkę teraz. O, w dziurę, tylko żeby nie wpaść, bo niskie kapcie bardzo na tych 22 są i na to trzeba zwrócić uwagę, że to nie są już balony na szesnastkach, jak kiedyś w ramie na wąskich światłach, tylko niziutka opona, która no rzeczywiście wgryza się ładnie w nawierzchnię, ale też na dziury trzeba uważać. Jeżeli chodzi o bok, no to najwięcej będzie można powiedzieć o felgach, o hamulcach i o zawieszeniu, bo seryjny Dodge Durango to jest taka trochę wanna na kołach. To jest samochód bardzo miękki, bardzo luksusowy. Kiedyś pierwsze Durango, pamiętam te 20-25 lat temu, powstawały jeszcze na konstrukcji ramowej. Już od wielu, wielu lat Dodge Durango jest w nadwoziu samonośnym, więc można się spodziewać większego komfortu jazdy i większej stabilności przy większych prędkościach. Tomek postanowił wymienić felgi, założył ogromne 22-calowe, przepiękne takie szprychowe koła. Od razu inaczej ten samochód wygląda, jednak felga to jest coś, co robi robotę. Auto już ze Stanów przyjechało z większymi hamulcami Brembo, nacinane, nawiercane tarcze, ogromny zacisk, tu jeszcze wyeksponowany tym żarówiastym kolorem. No i jak sami widzicie, auto praktycznie nie ma prześwitu. Ten prześwit kiedyś offroadowy został zlikwidowany poprzez założenie zawieszenia Air-Ride. Co to daje? No możemy pompować każde koło oddzielnie, możemy się bawić tym samochodem, możemy go podwyższać, możemy go zglebić kompletnie.
Czy to jest trafiona przeróbka? No przekonamy się podczas jazdy. Przewiozę Was tym samochodem i zobaczycie, czy takie zawieszenie do takiego samochodu warto montować. O, jest troszkę szerzej. Jedziemy. No i teraz, czy jest to dla Was hałas, czy jest to dla Was symfonia? No to jest pytanie. Pytanie odwieczne tych, którzy przerabiają samochody. No, targi tuningowe w Polsce obfitują w wiele bardzo ciekawych samochodów i cieszą się niesłabnącą popularnością, więc konstatować należy, że ta nisza motoryzacji, czyli przeróbki samochodów, tuning samochodów wciąż są na propsie, wciąż są w modzie i bardzo dobrze. Ja nie lubię, kiedy to wszystko jest przesadzone, ale tu przyznać należy, że jest to nawet dosyć wysmakowane. Nawet na tym Air-Ride da się jechać. Zobaczcie, asfalt niby równy, ale już taki lekko pofałdowany. Zjechałem z nowiutkiego asfaltu, później przejedziemy się jeszcze po kostce, żeby przewertować ten samochód ze wszystkich stron. Jest twardo, jest sztywno, ale nie nachalnie też, nie nachalnie, naprawdę. Można ten samochód zupełnie spokojnie uprowadzić. Są przecież takie wersje air-ride'ów, że właściwie samochód służy tylko i wyłącznie do stania albo wpychania się na lawetę, bo jeździć się nim po prostu nie da, bo jest albo za gibki, albo za niski. O, tym się jeździć da wciąż. No bok tego samochodu widać, że to jest długa, ponad 5-metrowa konstrukcja, rzeczywiście dająca mnóstwo miejsca w środku i jest to taki naprawdę SUV połączony z bardzo funkcjonalnym kombi. Litrażu bagażnika tutaj nawet nie ma co wymieniać, jest po prostu ogromny. 6 osób, które tu będzie podróżować w komfortowych warunkach, zupełnie spokojnie spakuje się na dwutygodniowe wczasy. No z tyłu znowu pomotane, widać tutaj czerń, przyciemnione lampy, widać tutaj dołożony dyfuzor i widać kompletnie zmodyfikowany układ wydechowy. No i znowu, ja nie lubię krzyczeć samochodami. Ja lubię te samochody w wydaniu takim, jakie zostało policzone przez inżynierów danego koncernu. Natomiast jeżeli coś już krzyczy tym zielonym pasem, krzyczy wielkimi kołami, no to fajnie też jest od czasu do czasu wydechem pokrzyczeć, żeby było zabawniej. Ten wydech nie jest ordynarny. On nie jest taki, że będzie tutaj strzałami w tłumik budził pół osiedla Prudnickiego. Nie, on ma bardzo fajny charakter w środku i trochę go głośniej słychać na zewnątrz, ale nie aż tak bardzo, żeby to kogokolwiek miało razić czy drażnić. No dobra, zerknijmy w takim razie tutaj. Odrobinka tej funkcjonalności, tu jeszcze jest loteczka dodana taka fajna. Jest moja walizka z napisem Kornacki, a jakże podpisana. Dziwne, bo to Tomek tym jeździ, a klapa jest wyregulowana, że się podnosi tak, że ja się pod nią nie mieszczę, także on się musi dopiero schylać. Dwa tylne fotele złożone.
Tutaj pod podłogą, nie pod podłogą bagażnika, tylko w ogóle pod podłogą samochodu, w miejscu na koło zapasowe jest uszlachetnienie tego samochodu, czyli butla z instalacją LPG. 5.7 chemii musi jarać, taki samochód w mieście musi jarać dwie dychy, poza miastem musi jarać 12 przynajmniej, także fajnie jak jest uszlachetniony LPG, bo jeździmy za połowę tej kwoty, którą byśmy musieli wydać na paliwo, gdyby uszlachetniony nie był. Jeżeli macie na przykład dwoje dzieci, zobaczcie, każdy ma swój fotel, każdy ma swój podłokietnik, każdy się może w tym samochodzie naprawdę zagospodarować tutaj w pełnym komforcie. Gniazdka, wieszaczki, regulacje, no tego tutaj wszystkiego zabraknąć nie może, także funkcjonalność tego auta jest naprawdę, mimo tych wszystkich przeróbek, a właśnie po amerykańsku, jest przeogromna. Wysunięty hak holowniczy, bo niebawem być może to ten samochód będzie wiózł na lawecie mojego Hummera, żeby nadwozie połączyć z ramą. Chciałbym bardzo zobaczyć ten zestaw na lawecie H1, a przed lawetą Durango. Zrobimy start zatrzymany, teraz zaryczymy tutaj troszkę, mamy tutaj las, tu ogródki działkowe, myślę, że nikomu nie będziemy przeszkadzać w dzień powszedni przed południem. No właśnie, zbierzmy się. No coś w tym jest. No, takie łączenie SUV-a z samochodem sportowym z zasady powinno być rzeczywiście operacją dosyć karkołomną, ale no, o tę oryginalność w motoryzacji dzisiaj troszkę walczymy, także jeżeli taki samochód tej oryginalności trochę w sobie ma, to niech tak będzie. Słuchajcie, no czy ten samochód jest wart 180 tysięcy złotych? Przypomnę, 2018 rok, przebieg niecałe 50 tysięcy kilometrów, więc auto jak na amerykańską V8 ledwo co dotarte. Nie wiem, wy zadecydujcie, wy napiszcie w komentarzach. Ja się przetoczę teraz w stronę Ram Factory, tutaj tą brukowaną, cudowną ulicą. Muszę wam powiedzieć, że lepiej mi się jedzie na tym Air-Ride'zie niż seryjnym Durango mi się jeździło, bo nie jest aż tak rozklapciały. Każde koło nie chce jechać w swoją stronę, tylko wszystkie jadą w miarę w stronę jedną. Gdybyście chcieli się pobawić regulacją, to w podłokietniku jest tutaj, o, na kabelku taki pilot, którym można tego Air-Ride'a regulować. Podoba Wam się? No, nic nie mówi. No, za kamery, proszę bardzo. Ten, który zawsze głos zabiera, tym razem głosu nie zabrał. To jeszcze nie tu. No, po tej kostce trzeba wolniutko jechać, dostojnie i spokojnie, żeby tego splitterka nie uszkodzić. No jak dla mnie bombowa przygoda, słuchajcie, ja kocham te okolice, to odkąd przyjeżdżam tutaj cyklicznie do Hummera i jeszcze pewnie troszkę poprzyjeżdżam, to staram się albo na czeską stronę gdzieś tam przez góry opawskie przejechać, albo tutaj w stronę Gorlic, w drugą stronę pooglądać te krajobrazy, bo tu jest takie cudowne pogórze. To jeszcze nie są góry, ale jest pogórze. O! A w takim samochodzie słowo pogórze można powiedzieć po amerykańsku pogórze.
Dobra, pod maskę zajrzymy. Tutaj też leciutkie liźnięcie modyfikacjami, żeby nie było nudno. Oczywiście tutaj te wloty, przeloty, to wszystko, aż zobaczę, czy to jest i no jest i działa. Jest to przezierne wszystko, bo Europejczycy mają tutaj coraz większą manię budowania samochodów z zaślepkami, natomiast tu w amerykańskim samochodzie wciąż spełnia to jakąś funkcję i bardzo dobrze. 5.7 V8, montowany wzdłużnie, połączony z napędem na 4 koła, połączony ze słynną skrzynią 8 HP, niezniszczalną skrzynią, fajną skrzynią, szybko zmieniającą biegi. Niezły moment obrotowy, ale też nie spodziewajcie się, że ten samochód stosunkowo ciężki, zbliżający się masą do 2 ton, że to będzie torpeda. Jak chcecie torpedę, to sobie kupcie Hellcata albo przynajmniej SRT, natomiast ta podstawowa, jeszcze była wersja z V6, no ale takich się raczej tutaj do Europy nie sprowadza, bo jak chcemy Amerykańca, to chcemy zwykle z V8. Także takie V8 pozwala jeździć dynamicznie, pozwala jeździć fajnie, szybko. Jest to chemia, jest to rzeczywiście taka amerykańska typowa V8, ale rekordów prędkości tym samochodem bić nie będziecie. Widzę, że Tomek zmienił tutaj cały układ dolotowy. Też fajnie, z łapaczem powietrza, z grubą rurą, z grubym kolanem, też to pewnie parę koni, szczególnie w górnym zakresie obrotowym doda. No i wspomniana już instalacja LPG też tutaj drzemie. Zwracam uwagę, że to wszystko jest w naprawdę fajnym stanie. Tomek przyznał mi się tak naprawdę, że sprzedaje ten samochód, dlatego wziąłem go na przejażdżkę, bo być może jak tutaj będę za miesiąc znowu doglądał swojego Hummera, to tego samochodu już nie będzie, bo się sprzeda. Wiem, że go wystawił chyba za 180 tysięcy. Nie mała kwota, ale jak się popatrzy, ile zostało wpompowane w ten samochód, we wszystkie te przeróbki, to no jakoś to się musi kompensować i taki samochód i wygląda, i wartość swoją ma. 180 koła. Ciekawe, czy jak przyjadę za miesiąc, to to auto jeszcze będzie tu stało. Tomkowi życzę, żeby nie stało, a nam życzę, żeby stało, to może będzie okazja jeszcze raz się nim przejechać.